Witam, widzowie, dzisiaj gierka Lissandrą, czyli największa kontra na Zeda. Mamy Talię w lesie, Grututo na topie. Tą Talią to jest Warshi, gracz z Ultraligi. Przeciwny Zed to jest chyba jeden z najlepszych Zedów w Europie. Pokażę wam, jak go dymać. <laughs> Muszę z jakimś Q trafić. No, to ataczków. Elektrokit sprokowany. Przynajmniej autoataków nie trzeba trafiać. Okej, on nie zrespektował tego, że mam level 2. Sobie obijam. Może mogę grać Ignite'a? No ale już dwie potki zużył. Ja teraz warduję od dołu sobie moją Rexy przeciwnicy. Dostać z ganka. Nie wiem, czy wziąć E. Dobra, zdodżowane. Wziąłbym Q, ale boję się, że Rexem zgankuje, więc po prostu wezmę E. A bansuję teraz słowa, żeby go pałkować jak najbardziej. Jak będzie podchodzić pod creepy. Dobra, rzucił W, więc teraz będę mógł podejść na kolejnym creepku. Go właśnie tak obić. Ostatnią potkę w tym momencie użył, więc no. Ma przesrane tak szczerze, bo musi ktoś mu pomóc odpuszować tego wave'a w tym momencie. Jak on zrekoluje, to on straci bardzo dużo expa i golda, więc naprawdę, <laughs> jak ziomek cofnął, to GG dla niego. No, chyba cofnął. Pamiętajcie, widzowie, że jak gracie na czempiona, który... czy na gościa, który wziął powiedzmy trzy potki kupił, to samo to, że mu trzy potki zużyjecie, to jest 150 golda. O, W. O! O, nie zabijemy. A, kanonek! No oczywiście, pan kanonek. Tutaj kanonów się nie farmi na tym kanale. Tak jak u Frinu. Frinu też się nie farmi podobno. Frinu, u Frina chyba się mówi. Sorry, że nie odmieniam jego imienia. Ja chyba zostanę, szczerze. Nie chcę mu dać tego z darmo. Mam jeszcze ciastka. A Rexy tutaj jest? Słyszałem dźwięk? Ja rzuciłem E szybciej, bo nie wiem, czy miał flasha. Gdyby miał flasha, to by mnie zabił. Dobra. SW jest. Lepsze, co powinien zrobić w tym momencie, to zrecallować. On mu tego nie da sfarmić. No flash mu napiszę. No i solo killował go. <laughs> Co za cymbał z tego typa. Ale teraz mam szósty level generalnie, więc z Talią zone-shotujemy tego gościa. Okej, Drake'a robimy, spoko. Schodzę tam. 20 creepów do przodu, więc jest oro. O, zabijemy to chyba.
Nie, dobra, nie chcemy ryzykować. Czy on weźmie to? Weźmie chyba. Mam lekkie problemy z maną, a to dlatego, że Chaptera nie kupiłem na pierwszym base'ie. Pinguję Drututowi, żeby ten uważał. Dobra, on nie potrzebuje pomocy, nie dobiłem go. To jest Cannon Wave, więc może zejdę na bota. Tam są dymy. O, jest Z na topie. Nie wiem, ten Z jest takim burgerem. Oddaję wave'a, żeby losowo na topa pójść. Jeszcze pewnie nie zabije. <laughs> Haha, jeszcze umarł, dobra. Co za cymbał. Nie mam wystarczająco many, żeby zabić tą Kalistę, więc po prostu spuszuję. Ja po prostu chcę cofnąć, dobra. <laughs> Jak my przegramy to, bo nie zrobić ostrego ruchańska, to nie wiem. Nie, spokojnie. Ja wykieruję tę gierkę. Dobra, już mam zajebiste itemy. Cooldown buty i Lost Chapter, czyli mogę puszować perma i mam dużo movement speeda, żeby pomóc drużynie. Co, on go zabije? Nie, nie <laughs> wiem, kurwa, jaki on głupi jest tym Zedem. O kurwa, z siebie zerkowałem przypadkiem, a nie jego. Dobra, bez flasha Z. Nie chcę mu dać tego sfarmić. <laughs> Hehe, nara. <laughs> Nie, nie możesz chcieć auto ataku. Przykro mi, panie Zedziku. Możliwe, że jak będą mnie schodzi. Nie spingował. Burduję sobie tutaj. A, po prostu zrecalluję. Tak tego plate'a nie wezmę. Idę chyba, idę tam z buta. Nie merki. Robi golem po prostu typ. Jezu, ale ktoś się zesrał w tym gaming house, tak śmierdzi, widzowie. Nie. <laughs> Ale oni gadają w tle, że to jest takie obrzydliwe, że ktoś pierdzi cały czas. Dobra, Cannon Wave, idziemy na bota. Powinniśmy może wziąć dwa plate'y. Ja naprawdę chcę tutaj wejść w końcu, no. Chcę moją erkę rzucić. Alexa na topie. Ja muszę ci pokazać, tam idzie. Jak będzie nafidowana, ale pewnie jest dobrą postacią na nasze czepiony, tak mi się wydaje. Lucyn jest turbo do przodu, tak samo jak ja. Dobra, niech Lucyn to pojedzie teraz. Bierzemy kolejny top turret.
Dobra, wysadzona. I jak będziemy grali w trójkę cały czas tutaj. Proszę, idź topa, człowieku. Tak nienawidzę, jak AD carry się gubią i przychodzą na mida losowo. Potem jak wezmą turret. Nie wiem, czemu Lilia nami do dołu idzie, ale może to jest dobre. Typek jest bardzo wysoko w rankingu. Złego pinga użyłem. Miałem go spingować, żeby iść na niego. Nie wiem, czemu nami gra, kurde, z nim. No but seriously, stop screaming, guys! Dobra, wysadzoni. Musiałem... Nie no, tak krzyczą u mnie. Mam nadzieję, że tego nie będzie aż tak bardzo słychać. Małpy w drużynie. Teraz zabili na bocie, jakimś cudem. Więc może nie jest tak źle. Chodź, dive. Zdajwujemy tą Kalistę na luzie. O.
Ally has been slain.
<laughs> No nie, wylando. Aleś wylando zrobiło. Okej, tam bijemy się na topie. Chyba wygrywają. Tak? Dobrze, Polska górą. Ja po prostu recalluję 1500. Mam TPK, jakby się bili. Ale kolejny item Zonia. Mają Zeda i Rek'Sai, Kalistę, więc najlepszy item. Bardzo dużo czasu możemy kupić w tym fighcie również. Tak po prostu, żeby być gotowym, żeby pomóc mojej drużynie na topie. Mam ochotę ich zabić, tylko potrzebuję kogoś. Trochę za bardzo pokazałem, że ktoś mi tutaj chce pomóc, gankować ich. Ja zagrałem swoim movementem. Jezus, <laughs> Drut tak mu psycha siadła. Drut psychol. Nie wiem, wygrywamy gierkę, wystarczy, że nic nie będzie robił. Naprawdę, no on może nawet iść AFK. Jezu, myślałem, że Ahri gram i kliknąłem W po prostu takie. Jezu, za dużo Ahri gram, naprawdę, tragedia. Cały czas Ahri gram. Dobra, mam Zonię. Nie lubię kupować Zoni w sumie, jak mam stopwatcha, ale w tej sytuacji kupię, bo idealnie gold był. Mamy trzy smoki już. I Soul Point będzie teraz. Jak będziemy. To jest Hextech Soul jest najbardziej OP smokiem, widzę, więc jak będziemy Soula, to się nie da przegrać gry raczej. O. Rzucę sobie takie E, żeby go przestraszyć. A zbijemy w sumie tego. I Edge of Nighta. Dobra, zabijamy ich na bocie cały czas. Oni tam wszyscy biegną.
Your team has destroyed a turret. Unstoppable. Rampage.
Dobra, nice. Gwen nie może grać. Merkury powinien chyba chłopek kupić w ogóle. Daję mu stuna, Everfrosta, Roota na W.
Your team has destroyed a
O! No nie gadaj, że go zabiję. Tak po prostu?
Your team has destroyed
Wysadzony? Roy Demon? Nara. Nara Rek'Sai. Nara Varion. Dawaj sobie tego wave'a. No mogę iść topa. 10 sekund Dark Sealu. W ogóle widzowie, Dark Seal najbardziej OP item. Na solo queue, na 100%. 55 AP daje. Item, który daje... Item, który kosztuje 350. Powinien dostać nerfa, tak na pewno. A ja teraz kupię Void Staffa, bo powinni przeciwnicy kupować resisty i już się zabezpieczę po prostu na przyszłość. Wy też, widzowie, się zabezpieczajcie. Bo nie chcecie mieć przykrych niespodzianek, prawda? Cringeolat. <laughs> Nie ma barona, możemy wziąć. O. Ja nie chcę iść na tą... O kurde, ale pofrunął. Co robi Lucian?
Unstoppable.
No ale Z mi zadał, co? Damage'a z combo. Chodźmy barona. One shot Nashor. Taliyah one shotuje Nashory, widzowie. O. Webo Slayer. Jezus, ale on się wylewa na tym Zedzie. Niemożliwe, że typ jest OTP-kiem i ma 1000 LP. Naprawdę. Kolejny FF, dobra. Siu, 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 siu. Flash, flash, stopwatch. O, elo. No i tak się wygrała gierkę, grając Lissandrą w Zeda, więc widzowie, jak nie macie kontry na Zeda, Lissandra jest idealną odpowiedzią. Jeśli spodobał ci się film, wyślij go znajomemu, który ma brąza, tak żeby się nauczył grać i nie trollował ci więcej gierek.